Cześć, to Mikołaj. I dzisiaj będziemy odpakowywać nowy pistolet na kulki żelowe. Ja zapraszam Was do oglądania. Cześć. Teraz weźmy się za rozpakowywanie pudełka. Musimy rozciąć taśmę z boku. Tak, mamy pistolet. I od razu na start dokupiłem sobie dwie paczki kulek po 20 tysięcy sztuk. Na bok. Ściągniemy sobie sam pistolet. Dobrze, więc tak wygląda pudełko i teraz musimy tylko wyjąć z tej strony. Tak to wygląda. Mamy pistolet, laser, akumulator, okulary, magazynek, gotowe już zrobione w zestawie kulki i tłumik. Tak widzę, jeszcze mamy kulki do rozrobienia samemu, adapter na inny magazynek i ładowarkę do akumulatora. Weźmy się za montowanie wszystkiego. Więc tak, na sam start włóżmy baterię do środka. Musimy dopiąć to tutaj. Zamykamy. Teraz magazynek. Musimy naść do samego końca. Coś spadło, ale dobra. Tłumik. I laser. Też na szynę wchodzi, tutaj gdzie bateria. Dobrze, tak prezentuje się całość. Mamy wszystkie części już założone, a my widzimy się w teście. Cześć.
Nareszcie nadszedł najciekawszy moment tego filmu, czyli sam test pistoletu. Tak jak wam wcześniej mówiłem, w zestawie były gotowe kulki, więc nasypałem je sobie do środka magazynka. Co do samego pistoletu, można używać w nim lasera, aby być bardziej precyzyjnym na dalsze dystanse. Ja wydrukowałem sobie taką tarczę, do której będzie strzelał w tym teście. I pamiętajcie, że przede wszystkim bezpieczeństwo, więc zawsze jak strzelacie i bawicie się z kimś, to okulary na oczy są obowiązkowe. Dobrze, przejdźmy teraz do samego testu. Włączymy laser. Pistolet. Dobra, pistoletem można strzelać pojedynczo i serią. Myślę, że z tego testu byłoby na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że będzie Wam sprawiał taką samą frajdę jak mi. I życzę Wam miłej zabawy z tym pistoletem. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Cześć.